W Minecrafcie da się zjeść jabłko w 2 sekundy, a w prawdziwym życiu? Maro, jak dasz radę to zrobić, dam ci stówkę. Nie da się. Mit obalony. Lecimy z kolejnym. Czy jeśli rozbijemy lód, to wypłynie woda?
Zobaczmy.
Oficjalnie możemy powiedzieć, mit obalony. Człowiek wytrzymuje 20 ciosów z ręki.
Dobra, dawaj.
Dasz radę?
Dam.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 8, 9, 10. Udało mi się! Wow! Mit potwierdzony! Marka nie ma.
Serio?
Czas zrobić ciasteczka. Wiadomo, w Minecrafcie była pszenica i ziarna kakao. My nie mamy pszenicy, ale mamy mąkę pszenną i kakao. Więc co? Tak jak było w przepisie, na dwóch polach dajemy pszenicę. Czas to wymieszać. Formujemy nasze ciasteczko. To już wygląda jak ciastko z Minecrafta. Dobra, w Minecrafcie nie było pieca. Wypiekamy to trochę tak oszukujemy. Ale innej opcji nie ma, no bo tego bym nie zjadł tak. Rezultat sprawdzimy potem. Czy mieczem da się szybciej rozbić arbuza niż kilofem?
Proszę bardzo.
Co mogę wybrać?
Co chcesz? Masz.
Dobra, o.
To nie jesteś godzien, Arturze!
Mam!
Dobra, kurde, jest godny jednak.
3, 2, 1, go!
Ło, patrz jak idealnie, no stary.
Ej!
Aha, w sensie, ja mam ci zrobić z tego kawał, to przyszła baba do lekarza!
Jest!
A ja mam takie miseczki. Miseczka D, A i B.
Nie jest dużo do zjedzenia, ale może zawsze coś.
Ja uważam, że to było wyrównane.
Podobny czas, nie?
No, nie stary.
Ale możemy potwierdzić. Mit prawdziwy. Robimy łuk. Mamy crafting table, test wiedzy z Minecrafta. Jak się robi łuk?
3 patyki i 3 nici.
Zawsze jak robiłem łuk?
To odwrotnie robiłem.
Tak, na odwrót.
Ja też, kurwa, tak samo. Tak jest prawidłowo.
Nice. I sznurki.
Tak jest prawidłowo. Sznureczki tutaj.
I pytanie, czy jesteśmy w stanie z tego zrobić łuk?
Mamy to zrobić?
W Minecrafcie nie mieli taśmy, ale my sobie trochę pożyczymy. Trzeba trochę naprężyć. Jest problem, bo ta taśma też się napręża.
Jeszcze się napręża. Bartek! No i fajnie, i łuk działa.
Pytanie, czy zadziała na pewno? Łuk teoretycznie jest.
O!
Ej! Działa! Słabo! Znaczy... Działa! Tak jak my.
Haha, dokładnie!
Mamy nasze ciasteczko gotowe. Powiem tak, nie wygląda, żeby się udało. No nic się nie zrobiło nawet. Dalej jest piachem i... Mogę to zjeść, myślisz?
To jest bardzo gorące pewnie.
No. To nie jest ciastko. Mit obalony. Kopiąc żwir, można wydropić krzemień. Żwir <laughs> kręci z muchomorkiem?
Z muchomorkiem? Tak, z muchomorkiem! Stary, ale musisz kopać, no oj, twarde, bo to jest już cobblestone. O!
Wydropiło! Wiesz co możemy teraz zrobić?
Ej, to szybko!
Teraz możemy zrobić zapalniczkę. Mamy krzemień już, mamy żelazo.
Żelazo, żelazo.
Żelazo to W jakiej kolejności się to robiło? Znaczy jak ustaw...
Ale to było na skos jakoś, chyba.
Tak.
Tak?
Tak.
Hmm?
I pytanie, czy to zadziała?
Spróbuj.
Spróbuję, czekaj. Spróbujemy to podpalić.
No, w Minecrafcie już by podpłynęło. O, o!
O, o! Była iskra, była za...
Iskra Opole! Ja bym mógł spalić dom.
Ej, pali się! O, działa, Maro!
Wow!
O nie, o nie, o nie, o!
Nie! O nie, nie!
Działa. W Minecrafcie, jak postawimy bloczek i potem usuniemy blok pod bloczkiem naszym, to ten blok zostanie w powietrzu, nie? Nie działa. No chyba, że to był gravel albo piasek. Ale to nie był, to był telewizor.
Czemu ty mu to zrobiłeś?
Czy jesteśmy w stanie zamienić piasek w szkło? Sprawdzimy to. Mamy piasek, no i co robimy? Oczywiście dajemy do piekarnika. Wstawiłem moc na pełną moc, po prostu. Damy temu trochę czasu i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ciekawostka, to nie jest mit z Minecrafta, ale co się stanie, gdy Marek spróbuje przeciąć telewizor?
Sprawdźmy to. Niezłe ciachnięcie, zobacz ty. Robi wrażenie.
Ej, hopie, to jest jak stary chleb, tego się nie da przeciąć.
Jak coś, ten telewizor już i tak nie działał.
Oni wiedzą, magnesem go zepsułem.
A, no racja. <laughs> Odsuńcie się.
W Minecrafcie da się skoczyć na jeden blok. Jeden blok to jest 1 metr, więc teoretycznie powinniśmy dać w stanie skoczyć na taką wysokość.
A tyle? Dobra, muszę podskoczyć, tak?
Tak, na taką wysokość.
Dobra.
Mamy to?
Dam radę? Uuu, chyba dam radę, no.
Dam? No, czyli mamy to.
To mamy to, mit?
Potwierdzony.
Tak!
Dobra, minęło trochę czasu, więc możemy sprawdzić, czy mamy szkło.
Co to jest? Nic się nie stało.
Nic się nie stało. Mit obalony. Kolejny crafting!
Wow.
Znowu wyciągamy nasze narzędzie. Robimy pochodnie.
Pochodnie?
Jak się robi pochodnie?
Patyk, węgiel!
<laughs> Wykopałem węgiel. Mam patyk.
Okej.
Okej. Teraz trzeba zrobić czary chyba jakieś.
Dobra.
Wow! Ej!
Ładnie całkiem wyszła.
Ładnie, wygląda jaka różyczka. Ej, a nie pali się.
No.
A, panie Minecrafcie, coś tu Nie.
Nie działa to.
Mit taki pół na pół, potwierdzone, pół obalony. No bo nie pali się.
Nie pali się. I zawsze marzyłem o kurach mieć, znaczy o kurniku.
Chcesz mieć kury?
Ja bym chciał mieć kurę.
W Minecrafcie jest 12% szans, że jak rozbijemy jajko, to pojawi się kura. Oby to była kurka. Dawaj, dawaj, szybko.
Aha, aha, bo procenty lecą.
Mit obalony. Kurki nie ma.
Nie działa to.
Było ciasteczko? Teraz czas na ciasto. Do tego potrzebujemy oczywiście mleko, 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 jajko, to był cukier. To będzie słodkie takie ciasto, taki tort, więc cukru musi być dosyć sporo. I oczywiście mąka, nasza pszenna kochana. Teraz to musimy zamienić magicznie w ciasto. Czyli na początku trzeba to wlać do miski. No, w Minecrafcie tego nie pokazywali, ale wierzę, że tak trzeba zrobić.
Dobrze mieszasz.
Wlewamy do naszej formy. Dajemy do piekarnika, a wynik sprawdzimy potem. Czy damy radę przeskoczyć 4 metry?
No nie no stary, ja nawet skoku.
<laughs> To ja nie ma szans.
Nie ma szans.
Ale możemy spróbować. Nie. Nie mam. Ej! Ej, było blisko!
Jana Honet, pokonam cię!
Dobra, nie da się, mit obalony. Przynajmniej my nie potrafimy. Może ktoś potrafi, pewnie ktoś potrafi. Jaki jest rekord skoku w dal? Taki właśnie, tu się pojawia.
Tak, oho, dokładnie tyle. Skąd żeście wiedzieli? Ja też.
<laughs> Kolejna rzecz. Marek, kojarzysz zwierzaki w Minecrafcie?
Kojarzę zwierzaki w Minecrafcie.
Ogólnie takie, nie wiesz, chodzą, nie są do ciebie git, ale jak je nakarmisz, to cię lubią, nie?
Mhm.
Są twoim przyjacielem.
No tak, to prawda, no.
Nie mamy zwierzaków niestety. Montażysta.
A,
Patrz. Cześć, Kinder. Jesteś moim przyjacielem?
Nie?
A teraz?
<laughs> Oczywiście.
<laughs> Mit potwierdzony! Wystarczy nakarmić zwierzaki i są twoimi przyjacielami.
Ale zwierzakiem nie jestem.
W Minecrafcie, jeśli postawimy gąbeczkę i wylejemy wodę 7 kratek dalej, przypuśćmy, że to jest nasze 7 kratek,
7 metrów powinno być, nie?
ona powinna wchłonąć całą tą wodę.
Ile dajemy czasu?
No chyba tego nie wchłonie już, co?
No to...
Oficjalnie, no nie wchłonęło dużo.
A, bo nie tą stroną dałeś, ja!
Nie, musimy to powtórzyć.
No też nie. Serio.
Żartuję. <laughs> Mit obalony. Wyciągamy nasze ciasto. Powiem tak, wygląda dobrze. Znaczy może nie dobrze, przesadziłem z tym dobrze, ale nie najgorzej.
Coś się upiekło.
Ej, pachnie całkiem spoko. Test smaku. Ej, nie złe. Dobre, mit potwierdzony, mamy ciasto. Pierwsze co robimy w Minecrafcie, jak się pojawiamy na świecie. Bijemy drzewo.
Bijemy. O!
O, ej, kurde, ty...
No to lipa. O, rykoszetem dostałem!
Mit obalony, no.
Obalony. Obalony.
Kojarzycie villagersów z wioski, nie? Są, ale żeby się rozmnażali, trzeba ich zaprowadzić do pomieszczenia i dać im jedzenie. Więc sprawdzimy ten mit. Chodź. Ty nie jesteś villagersem, ty jesteś małpą.
Aha, okej, kurczę, myślałem, że mam grać w Villagersa.
Fifi, mogę cię prosić tylko? Co się zajmujesz w wiosce? Co robisz?
Poczywam.
A, mogę cię poprosić na chwilę? Możecie sobie włączyć światło? A czy ty się zajmujesz w wiosce? Influencerka? Mogę cię prosić tylko? Możesz włączyć tam światło na chwilę? Mam ziemniaki. Macie? Macie ziemniaki? No i powodzenia. Dobra, ile czekamy? Jeden dzień?
Nie, to chwila, tylko serduszka się pojawią z góry i będzie wiadomo.
Jeśli macie jakieś mity, które mamy sprawdzić, piszcie w komentarzu. A teraz zobaczymy. Aaaa, działa! Mit potwierdzony! Mamy małego pigusia!
Ale bez łóżka, jak to tak?
W Minecrafcie trzeba mieć łóżka i chyba
O, ja już urosłem!
Zamknij się. <laughs> Lecimy z kolejnym mitem. W Minecrafcie da się upiec steaka w 10 sekund. Sprawdzimy to. Piekarnik na pełną moc. Czas, start. Damy nawet temu trochę więcej czasu. Damy minutę na to. Niech ma, niech ma, fory.
Jedziesz, Marek, dajesz!
Sprawdzimy, czy wiaderko z wodą uchroni przed utratą życia. Na początku Marek spróbuje skoczyć na sucho.
Nie stracę życia?
Nie, nie ma szans.
Dobra, szło. No zobaczymy, stary, ja jestem sam ciekaw, czy to zadziała. W Minecrafcie działało i to nieważne z jakiej wysokości.
Ej, ale dobra.
Wiesz, dobrze zrobisz, nie? Bo to jest ciężkie, to nie jest takie proste.
3, 2, 1.
Kurde, nic! Chłopie! Dobra, idziemy na ten, na garaż.
Nice, dobra. Ja też chcę spróbować, mogę?
Okej, minęła minuta, wyciągamy. Szczerze nie wierzę w to, ale...
Uuu, a nie.
Nie, nie. No, nic się na nie zrobiło. Za mało czasu. Mit obalony. Rozpalona pochodnia niszczy upadający piasek. Neymana.
To, panie montażysto, dodaj tu pan ogień.
Oj, oj, oj.
No to...
Czy to się pali tam? Pali się, nie?
Pali się, pali się, no.
Zajebiście pali. Uwaga! Leci piasek! Zniszczył piasek, więc chyba potwierdzony mit, nie?
Chyba tak.
Znaczy pochodnia przeżyła. Ej, mit potwierdzony. Magiczny napój. Czy doda mi siły?
No w Minecrafcie szybciej pije. Kurde, on to wyksował. Nice. Jestem nieśmielny! A w napoju tym był alkohol.